Cześć! Kto z Was testował już Kling A I? E, Kling jest e, innowacyjnym narzędziem, które troszeczkę zmienia sposób, w jaki tworzymy treści wideo, ponieważ wersja jeden kropka pięć przynosi e, fajne usprawnienia, które z pewnością <laughs> zadowolą zarówno tych bardziej profesjonalnych twórców, jak i osoby, które tworzą nieco bardziej hobbystycznie. Jedną z najważniejszych funkcji, która zyskała ogromną popularność, jest bardzo fajny model zaznaczania obiektów oraz rysowania ścieżki ruchu, według której zaznaczone obiekty mają podążać. Jest to niezwykle intuicyjny system. Dzięki wsparciu sztucznej inteligencji narzędzie automatycznie rozpoznaje elementy w kadrze, umożliwiając ich szybkie zaznaczanie. Czasami wystarczy jedno kliknięcie, aby system zidentyfikował postacie, przedmioty czy na przykład elementy tła, co znacznie skraca czas pracy. Kling A I świetnie rozumie kontury, ruch obiektów, nawet w nieco bardziej dynamicznych scenach i ta funkcjonalność sprawia, że wycinanie postaci czy podkreślanie konkretnych elementów sceny staje się niezwykle proste, a efekty są bardziej profesjonalne niż w innych narzędziach z tej kategorii. Funkcja ręcznego wyznaczania trasy, po której ma poruszać się wybrany element w kadrze, sprawdza się, jeżeli chcemy wzbogacić dynamikę sceny, nie ograniczając się tylko do jakiegoś prostego ruchu kamery, takiego jak pan czy zoom. Ścieżki ruchu są w pełni edytowalne, w każdej chwili możemy taką ścieżkę usunąć, narysować ją od nowa, dostosować kształt, a Kling A I automatycznie, automatycznie optymalizuje ruchy obiektów, uwzględniając ich rzeczywiste proporcje czy perspektywę w kadrze. Oczywiście mamy też takie funkcjonalności, które możemy znać z innych narzędzi, takich jak na przykład Runway, o którym pisałem niedawno, gdzie za pomocą suwaków możemy sprecyzować, możemy doprecyzować ruch kamery. No i oczywiście mamy też możliwość promptowania, gdzie możemy jeszcze dodatkowo opisać, co ma dziać się na scenie, co scena ma przedstawiać. No ale oczywiście nie obejdzie się też bez glitchy czy jakiegoś nienaturalnego morphingu. Czasem jest tak, że narzędzie nie słucha nas w stu procentach, no ale miejmy świadomość, że te narzędzia rozwijają się bardzo szybko i kto wie, jakie produkcje będziemy mogli tworzyć chociażby za pół roku. Ja wygenerowałem kilka scen e, podobnych do tych, które wykonałem wcześniej w Runway za pomocą tych samych kadrów wygenerowanych w Midjourney e, i z pomocą Adobe Premiere czy jakiegokolwiek innego narzędzia, jakiejkolwiek innej aplikacji do montażu stworzyłem kilkunastosekundowy klip. E, muzykę dodałem z, z Envato i myślę, że końcowy, aczkolwiek prosty efekt wygląda mimo wszystko bardzo fajnie.